Patryk Cieślak i Kacper Wasiak, klerycy z Wyższego Seminarium Duchownego w Łowiczu, są dzisiaj moimi Państwa gośćmi. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Klerycy, którzy dzisiaj odwiedzili nasze studio, są tu dlatego, że jutro przed nimi bardzo ważny dzień. Są to święcenia diakonatu, które przyjmą z rąk biskupa Wojciecha Osiala. No i spotkaliśmy się, żeby porozmawiać, ponieważ jest to święto oczywiście dla nich ważne, ale ważne jest też dla nas jako diecezji, jako wspólnoty Kościoła. I myślę, że może zaczniemy od tego, że przybliżcie naszym słuchaczom, kim jest diakon, kim będziecie po jutrzejszych święceniach.
Przede wszystkim diakon to jest już nie osoba świecka, tylko osoba, która jest osobą duchowną, zostaje włączona do stanu duchownego, ale do święceń diakonatu przygotowujemy się już od samego początku wstąpienia do seminarium, kiedy to właśnie na początku rozeznajemy swoje powołanie i na poszczególnych etapach dostajemy różne funkcje, które nam w tym pomagają rozeznać, czy to akurat jest ta droga, którą chcemy kroczyć. I takim przełomowym momentem podczas tej drogi formacyjnej w seminarium były obłóczyny na trzecim roku. Później podczas Wielkiego Postu przyjęcie posługi lektoratu, kiedy to już mogliśmy czytać Słowo Boże, jak i później pomagać przed świętami wielkanocnymi w święceniu pokarmów. Na czwartym roku otrzymaliśmy posługę akolitatu, która nam pozwoliła udzielać Komunii Świętej ludowi Bożemu. No i przychodzi taki czas, kiedy na piątym roku musimy dogłębnie podjąć taką decyzję wewnętrzną, czy to jest ta droga, którą byśmy chcieli kroczyć, czy na ten moment rozeznaliśmy, czy to jest to, czego Chrystus od nas chce. No i przychodzi czas, kiedy jest obrzęd kandydatury, kiedy zostajemy przedstawieni biskupowi ordynariuszowi, że w imieniu Kościoła pragniemy złożyć taką wolę służenia w Kościele Chrystusowym. No i dochodzimy do momentu, kiedy przychodzi maj, ta uroczystość święceń diakonatu, która odbędzie się już jutro o godzinie 10:30 w katedrze.
I to jest taka msza, która jest tutaj oczywiście ważna, ważna jest dla wspólnoty seminaryjnej. Tutaj ważna jest także, bo przyjeżdżają wasi koledzy, z którymi już w tym roku jakby jesteście w jednym budynku, czyli w Warszawie, bo seminarium nasze mieści się, nasze łowickie mieści się w budynkach seminarium warszawskiego, więc ta wspólnota jest dużo większa, więc przeżywane jest to w tej wspólnocie w której żyjecie, ale oczywiście ona jest bardzo ważna też dla nas jako dla diecezji, więc jutro na tą mszę równie dobrze mogą przyjść i właściwie zachęcamy wierni, żeby być z wami, być razem, modlić się. A ja jeszcze zapytam, no dobrze, to tutaj kolejne etapy zostały omówione, a jak zmieni się wasza posługa w kościele właśnie od jutra?
Przede wszystkim od jutra staniemy się sługami słowa i sługami prezbitera, sługami biskupa. Może to słabo brzmi to słowo sługami, ale generalnie jesteśmy przeznaczeni do tego, aby służyć ludziom, Bogu. Będziemy czytać Słowo Boże, Ewangelię, będziemy przy ołtarzu mogli wykonywać już więcej funkcji. Myślę, że to jest najlepsza kwintesencja tego wszystkiego.
Myślę, że tutaj zawahał się tutaj <laughs> i chciałam powiedzieć już ksiądz, ale tutaj nasz alumn nad słowem sługa, ale myślę, że nie należy się tego bać, dlatego że właśnie taka jest też rola i warto, żeby to wybrzmiewało właśnie kapłanów względem wspólnoty kościelnej. Wiąże się też tutaj ta uroczystość jutrzejsza wasza ze złożeniem ślubów. Myślę, że takich, o których też warto powiedzieć, dlatego że przygotowywaliście się do tego, żeby podjąć taką decyzję.
Tak, oczywiście. Święcenia diakonatu, można powiedzieć, są takimi zaślubinami z Matką Kościół, przede wszystkim, której będziemy służyć przez całe nasze życie, praktycznie aż do śmierci, kiedy to złączymy się na uczcie w niebie z Chrystusem.
Powiedzcie mi jeszcze jedną rzecz, bo to nie jest decyzja, którą podejmuje się tak ad hoc. Ona, tu już było powiedziane o tym, że to były lata studiów, to były rozmowy, ale myślę, że bardzo bym chciała wiedzieć, jak taka decyzja dojrzewa w człowieku. Ona jest przemodlona, ona jest ze wsparciem wspólnoty podczas formacji. Ale kiedy, w którym momencie człowiek jest pewien? Myślę, że to jest trudne pytanie, ale pokuszę się o zadanie go.
To jest trudne pytanie, to prawda. Ale myślę, że taką najlepszą odpowiedzią, jaką też my sami gdzieś poznajemy w sobie, można ją usłyszeć na adoracji. To jest moment, kiedy jestem w ciszy, jestem przed Panem Jezusem i tak naprawdę nie liczy się dla mnie całkowicie to, co jest dookoła. Liczy się dla mnie to, że jest tutaj Jezus, że jestem ja i że czuję się w tym dobrze. I że czuję taką błogość, takie, że to jest to, że to jest to miejsce, w którym ja chcę być. I w którym, jak ufam, Jezus też chce, abym ja był.
Bardzo pięknie powiedziane i oczywiście życzymy wytrwania właśnie w tej drodze i w tej decyzji. I zapytam jeszcze, ponieważ to jeszcze jest krok przed wami do święceń kapłańskich. Będziecie jeszcze przez kolejny rok kształcić się i będziecie jednocześnie studiować, a zarazem już wchodzicie w taką posługę na co dzień w parafiach. Opowiedzcie naszym słuchaczom, jak to będzie wyglądało.
Przyszły rok przede wszystkim jest takim rokiem, którego tutaj na ziemi łowickiej w seminarium mogliśmy dopiero doświadczyć podczas Wielkiego Postu, kiedy to byliśmy przez cały ten okres na parafiach, które mieliśmy przydzielone przez księdza rektora i pełniliśmy tam posługę diakońską. Ale w Warszawie ta posługa już się rozpoczyna od września, kiedy to mamy jeszcze wakacje, ale rozpoczynamy nasze praktyki na parafiach, które będziemy znali w czerwcu, mniej więcej w połowie. No i na tych parafiach przez cały rok akademicki od piątku do niedzieli będziemy jeździć, a przez okres Adwentu i Wielkiego Postu przez całe te okresy liturgiczne będziemy spędzać czas, z wyłączeniem, że przyjeżdżamy w czwartek na mszę świętą gregoriańską po łacinie, no i w piątek po wykładach rozjeżdżamy się na te nasze parafie.
Czy ten ostatni rok w seminarium to czas jeszcze dużej ilości wykładów, czy on jest poświęcony raczej już na przygotowanie pracy magisterskiej, na taką naukę własną?
Wykłady też się odbywają, tylko te wykłady już mają na celu taki panel warsztatowy, kiedy to już skupiamy się na takich przedmiotach, które w życiu kapłańskim bardzo się przydadzą. Przede wszystkim przedmiot, który tam towarzyszy, to jest spowiednictwo, które mamy na szóstym roku dopiero, oraz homiletyka, aby tam jeszcze mocniej angażować się w głoszenie Słowa Bożego, które przede wszystkim w życiu kapłana jest ważne, aby ten lud Boży prowadzić do zbawienia.
I bardzo wam dziękuję za dzisiejszą wizytę w naszym studiu. Zapraszam wszystkich słuchaczy naszych na jutro do Bazyliki Katedralnej w Łowiczu na godzinę 10:30 na mszę, podczas której nasi dzisiejsi goście Patryk Cieślak i Kacper Wasiak zostaną przyjęci do wspólnoty Kościoła jako diakoni. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.